Leżę pod tym drzewem. W godzinach pracy. No chyba nikt mi nie zazdrości, co, że o dwunastej trzydzieści w poniedziałek, czyli pół godziny po południu, leżę pod drzewem. No kto mi zazdrości tego? No chyba nikt. No może ktoś by nie chciał pracować, ale na pewno wolelibyście leżeć pod drzewem, naprawdę? Pod topolą? No ale was rozweselę, nie, nie, nie rozweselę, ale poprawię wam humor. Ja tu nie leżę cały dzień. Tylko parę minut. To jest moja przerwa w pracy. Mam takie możliwości, że mogę sobie czasami w czasie przerwy pójść, położyć się pod topolą. A głową to jestem w pracy cały czas. O, to, to zapowiada się film typu medytacja. Nie planowałem tego, ale chyba to się zapowiada. Powiedzmy, że te listki topoli to są nasze myśli. I ile ich jest. Jedne są dalej, drugie są bliżej. I obserwujemy te myśli.
Nie czekajcie tutaj, aż będę coś mówił. Słuchajcie tych, tych listków, tego szumu. Ja tu nic ciekawego nie powiem. I tak nagle zobaczcie, mniejszy wiatr, ledwo słychać ten szelest i jakiś niepokój, prawda? Bo chciałbym, żeby tak te liście dały czadu, jak na koncercie metalowym, no nie? No i jest lepiej, ale, ale od razu samolot. Po co ten samolot? Poleciał. Dobrze. Następny. A nie, sorry, to pociąg chyba. Patrzcie, jakie figle płata umysł. Myślisz, że samolot, a to pociąg. Co za pomyłka. O, teraz to samolot.
Czy tak, czy tak można medytować? Przy dźwiękach samolotu? Przecież miały być tylko dźwięki topoli na wietrze. Gdzie ci ludzie polecieli? Nie wiem, czy widać, ale jakaś foliowa torebka jest wysoko na gałęzi i szumi razem z tymi liściami. I mam ochotę ją pokazać i, i nie wiem, czy ja z tą ochotą powinienem walczyć, czy jej ulec, bo nie wiem, czy ją widać. Tak powiedzmy, powiem wam, nakieruję was, nakieruję was. Na pewno po lewej stronie, po lewej stronie, tylko ja ją powiem, że ja jej też nie widzę na ekraniku swoim małym. Ja na swoim małym ekraniku też nie widzę tej torebki, tylko widzę ją oczami prawdziwymi. Ale na pewno jeśli ją widać, to jest po lewej stronie. Czy ktoś widzi tą torebkę? Ja podejdę, jednak już podjąłem, zobaczcie, podjąłem decyzję, że pod koniec tego filmu podejdę i pokażę. Nawet może zrobię zbliżenie, bo jest taka możliwość. Słaby ten zoom, ale... Ale czy ktoś, ktoś już teraz widzi tą torebkę foliową? Jak ona tam się dostała? I zatrzymała się między gałęziami. I szumi razem z liściami. Zapewne szumi też. A teraz tak jak w medytacji, proszę Państwa, to policzę do trzech. Jeden, dwa, trzy.
A żeby umysł nie wpadł w rutynę, to teraz policzę w odwrotnej kolejności, ale od pięciu do dwóch. Pięć, cztery, trzy, dwa. Trzeba umysł, proszę Państwa, wytrącać z tych szlaków utartych. To teraz policzę jeszcze inaczej. Adin, tri, sorok, fifty, siete, ocho, pięćset. Wyobraźcie sobie, po chińsku nie znam ani jednego słowa. W sanskrycie to znam, no nie? Na przykład Kama, Kali Yuga. To w sanskrycie, no nie? A po chińsku ani jednego słowa, nawet nie wiem jak powiedzieć cokolwiek. Zero. Cześć. Ładny dzień. Nic. Po japońsku nic. I chyba po fińsku też nic. Po fińsku, od Finlandii. Ani po fińsku, ani po chińsku, ani po...
Pracuj, idź do pracy. Wracaj już, wracaj. Jaką ty masz długą przerwę. No dobra, mam długą przerwę. No ale powiedzcie, chcielibyście mieć długą przerwę? No tak powiedzmy dwie godziny. Chcielibyście mieć takie przerwy? No, płatne to może tak. Pokażę wam to drzewo. I ten worek foliowy. I kończymy medytację. Trzy, trzy, trzy. Mam nadzieję, że roweru nie pokazałem. O, jaki rower. No i jeżdżę na przerwę rowerem. Tak jest. Widać ten worek? O, teraz to już widać. Będę śledził losy tego woreczka. Przyjadę tutaj, jak będę miał możliwość, za miesiąc, może za dwa, może za rok i zobaczymy, czy on to będzie dalej wisiał. Jak on się tam znalazł. To przynajmniej pięć metrów, pewnie więcej, może z siedem, osiem nawet.
Teraz uziemiamy się. Uziemiamy się.